Hejka wszystkim! Witamy Was w najnowszym wydaniu naszego szkolnego ekspresu. Mamy dla Was krótką relację z tego, co ostatnio działo się w naszej okolicy. A działo się naprawdę sporo. Za nami gminny festyn w Tupadłach z okazji Dnia Dziecka. Było mega! Kto był, ten wie, że atrakcji nie brakowało. A kto nie dotarł, niech żałuje. Co tam się działo? No to przypomnijmy. Były alpaki, totalny hit. Każdy chciał zrobić sobie z nimi zdjęcie i je pogłaskać. Klaun rozbawił nawet największych słotasów. Śmiechu było co niemiara. Dmuchańce, dzieciaki i nie tylko, szalały bez końca. Malowanie twarzy, wszędzie było widać kolorowe kotki, motylki i inne cuda. Kolorowe warkoczyki. Wiele osób wróciło do domu z nową, mega fryzurą. Wata cukrowa zniknęła w tempie ekspresowym, ale wszyscy zdążyli się osłonić. Domowe ciasta? Mniam! Każdy znalazł coś pysznego dla siebie. Kiełbaski z grilla? Klasyka, ale zawsze się sprawdza. Było pysznie. A, i jeszcze coś. Było też coś dla prawdziwych smakoszy. Bigos i zupa, które ugotował pan sołtys z Rozewia. Palce lizać. Wszyscy się zajadali. Stoisko z regionalnymi wyrobami, które przygotowało koło gospodyń z Tupadeł. Różne pyszności, no po prostu sztos. Tyle się działo, że wspomnienia z tego festynu na pewno zostaną z nami na długo. Dzięki raz jeszcze wszystkim, którzy się przyczynili do tego mega dnia. Dziękujemy wszystkim, którzy zorganizowali to wydarzenie i oczywiście każdemu, kto się pojawił. Bez Was to nie byłoby to samo. Już nie możemy się doczekać kolejnych takich imprez.
Wycieczkowy kalejdoskop, czyli podróże małe i duże. Ten rok szkolny to była jedna wielka przygoda. Nie tylko siedzieliśmy w szkolnych ławkach, ale także wyruszyliśmy w teren, bliżej i dalej. Żeby trochę pozwiedzać, pośmiać się i oderwać się od książek. A gdzie nas poniosło? No to lecimy z podsumowaniem. Mazury i Kaszuby. Piękne widoki, jeziora, lasy i chill totalny. Pogoda dopisała, humory też, a zdjęć zrobiliśmy chyba milion. Centrum Nauki Eksperymentów. Tam to dopiero działa się magia. Mogliśmy poczuć się jak mali odkrywcy i sprawdzić, że nauka wcale nie musi być nudna. Zagroda edukacyjna w Kamienickim Młynie. Tu poczuliśmy klimat wsi. Były zwierzaki, pyszne jedzonko i masa śmiechu. Zoo. Klasyka, ale zawsze spoko. Spotkanie z egzotycznymi zwierzakami robi wrażenie, a małpki jak zwykle skradły całe show. Kniewo. Tu też było ciekawie. Trochę historii, trochę przyrody, idealny miks na szkolną wycieczkę. Gospodarstwo agroturystyczne w Tupadłach, czyli blisko, ale jak fajnie. Zwierzęta, świeże powietrze i wiejski klimat. Super odpoczynek od szkolnej codzienności.
Końcowa wycieczka klasy ósmej. Ostatnia wspólna wyprawa ósmoklasistów. Trochę śmiechu, trochę wzruszeń, a wspomnienia zostaną na długo. Podsumowując, w tym roku szkolnym nie nudziliśmy się ani przez chwilę, a kto nie pojechał, ten niech żałuje. Ale spokojnie, kolejne wycieczki już się planują.
Czytelniczy za nami. Książki, strony, literki, ktoś powie nuda, ale nie u nas. W naszej szkole odbył się wielki maraton czytelniczy, czyli akcja dla prawdziwych książkowych moli. Trzeba było nie tylko czytać, ale też dobrze ogarniać, co się czyta, a to już nie byle co. Na koniec była gala Wielkiego Maratonu Czytelniczego, gdzie poznaliśmy tych, którzy naprawdę dali z siebie wszystko. No i co? Mamy się czym chwalić. Małgorzata Lange z klasy trzeciej zgarnęła wyróżnienie. Wielkie brawa dla naszej najmłodszej mistrzyni książek. Amelia Migdał z klasy piątej również wyróżnienie. Udowodniła, że książki to jej żywioł. Jarosław Bizewski z klasy ósmej został laureatem. Prawdziwy czytelniczy tytan. Gratulacje. Bartosz Bizewski z klasy ósmej też laureat. Widać, że u nich w domu książki to codzienność. Jeszcze raz, gratulacje z całego serducha. Kto wie, może następnym razem to ty zgarniesz tytuł laureata bądź wyróżnienie. Warto spróbować, bo książki to jednak sztos. A na koniec wielkie, ogromne turbo pozdrowienia dla pani Asi z biblioteki. Dziękujemy za mobilizację, uśmiech i to, że zawsze potrafi pani nas zarazić miłością do książek.
Kolejne sukcesy naszych uczniów. Nasza ekipa znowu dała radę i pokazała, że w szkole mamy nie tylko zdolnych uczniów, ale także takich, którzy potrafią świetnie recytować i to w kaszubskim. W 54. konkursie recytatorskim literatury kaszubskiej Rodnô Mòwa do finału wojewódzkiego zakwalifikowało się aż 50 recytatorów z 11 powiatów, a wśród nich nasze szkolne gwiazdy. Kalina Guzik z klasy trzeciej i Jarosław Bizewski z klasy ósmej. Jury wysłuchało 46 uczestników. No i co? Kalinka zdobyła świetne trzecie miejsce w kategorii klas 1-3, a Jarek zgarnął wyróżnienie w kategorii klas 7-8. Jeszcze raz gratulujemy. Szacunek za odwagę, pracę i serducho włożone w kaszubską mowę. Tak trzymać. Się zestresowałam.
Teatralny sukces naszej ekipy. W ramach projektu Bliżej Wiedzy podniesiono jakość edukacji w gminie Władysławowo. W naszej szkole działa grupa teatralna, która pokazała, że scena to ich żywioł. Podczas Gminnego Dnia Dziecka na boisku w Tupadłach nasi aktorzy wystawili sztukę Kot w butach. Było zabawnie, bajkowo i naprawdę profesjonalnie. Publiczność zachwycona, a my mega dumni.
Wielkie brawa należą się również pani Monice i pani Ewie, które z ogromnym zaangażowaniem i sercem przygotowały to przedstawienie. Dzięki Wam mogliśmy poczuć się jak w prawdziwym teatrze. Gratulujemy świetnego występu i trzymamy kciuki za kolejne aktorskie sukcesy.
Wakacje tuż, tuż, ale pamiętaj o bezpieczeństwie. Wiadomo, wakacje to czas luzu, wyjazdów i odpoczynku, ale głowę na karku trzeba mieć. Cały czas. Dlatego szybkie przypomnienie, żebyście cali i zdrowi wrócili we wrześniu. Na rowerze kask to nie obciach, to bezpieczeństwo. Nad wodą nie kozacz, kąp się tam, gdzie wolno. Na drodze patrzymy nie w telefon, tylko w lusterka i na pasy. W lesie ogień to nie zabawa, a komary? No cóż, repelent zawsze spoko. W necie nie klikaj w podejrzane linki i pamiętaj, że nie każdy w sieci jest tym, za kogo się podaje. Bawcie się świetnie, ale z głową.
Czas występu odrywamy wzrok od kartki, tak? Żeby uśmiechać się, prezentować ładnie.
Tak, to będzie inaczej. Ale to będzie potem zaraz, nie?
Czy to jest jasne?
Dobra.
To spróbuj.
Świetnie. Świetnie. Tak, to będzie.
No i dobrze.
Ale przed tym będzie jeszcze wtedy Oskar, nie?
Tak?
Oskar będzie jeszcze przed tym, tak.
Tak, tytuły też czytamy.
I tak, a Oskar, najpierw jest Ola i potem jest Oskar. Tak.
Tekst pierwszy, który czytasz.
Wycieczkowy kalejdoskop, czyli podróże małe i duże.
Tak? Wszystko wiemy.
Ten rok szkolny był jedną wielką przygodą. Nie tylko siedzieliśmy w szkolnych ławkach, ale też wróciliśmy.
Odrywaj wzrok, uśmiech, tak?
Wielki maraton czytelniczy, czyli akcja dla prawdziwych książkowych moli.
A spróbuj wzrok zatrzymać dłużej.
Za to, że wszystko działa jak trzeba, a szkoła wygląda jak należy. Dobrze?
No bardzo. Dobrze.
Może być?
Dziękujemy za ten rok szkolny. No i co? Kolejny rok za nami. Było różnie, czasem lekko, czasem pod górkę, ale daliśmy radę. Chcemy mega podziękować
Uczniom za wytrwałość, pomysły i za to, że jesteście super ekipą. Dziękuję.
nauczycielom za cierpliwość, wsparcie i to, że czasem potrafiliście przymknąć oko.
Pracownikom szkoły za to, że wszystko działa jak trzeba, a szkoła wygląda jak należy.
Rodzicom za pomoc, zaangażowanie i to, że zawsze możemy na Was liczyć.
Wszystkim życzymy słonecznych, bezpiecznych wakacji, wielu przygód. Ze Szkolnym Ekspresem spotykamy się we wrześniu, pełni energii i wigoru. Panie Włodku, dziękujemy za pomysł.
Za całą tą przygodę.
Za profesjonalizm.
Za wkład w to włożony.
Zachęci.
Za pomoc.
Za cierpliwość.
Dziękujemy.
Brawo!